Co ty już od razu?
Oj, Krystek, długo kazałeś nam czekać na swoje bramki. Nie żałujesz tego, że nie doszedłeś Zbyszka na 3 gole?
Nie, nie, nie. Przede wszystkim to bardzo się cieszę, że wygraliśmy, bo mieliśmy ostatnio trudniejszy moment dla całego zespołu. Było bardzo ważne to, żeby dzisiaj wygrać, zdobyć 3 punkty na Konwiktorskiej i właśnie w ten sposób się zrehabilitować, bo myślę, że zagraliśmy dobre zawody. Gdybyśmy byli troszkę bardziej skuteczni, to mogłoby się skończyć pogromem tak naprawdę. Więc przede wszystkim tam jakieś nasze osobiste, indywidualne rekordy nie są ważne. Najważniejsze jest to, że wygraliśmy ten mecz, przełamaliśmy się <clears throat> po tej serii takiej nieciekawej dla Polonii. I przede wszystkim z tego bardzo się cieszę, że zdobyliśmy 3 punkty i teraz patrzymy z optymizmem na następny mecz.
Ja zapytam, przepraszam, dobra, ale gdyby bramkarza nie wyrzucił sędzia, myślisz, że ta czwarta by była?
Tak? Nie, wydaje mi się, że <clears throat> nie chciałbym zrzucać się na to, że długo czekaliśmy na bramkarza.
Czekaliśmy.
Bardziej w tej sytuacji myślę, że większość karnych, które strzelam na treningu, są strzelane zdecydowanie lepiej i tak samo ten pierwszy był lepiej strzelony, więc po prostu myślę, że to nie był dobrze uderzony rzut karny, stąd obrona przez bramkarza, prawda?
No, musisz być wściekły, dlatego że gdyby sędzia uznał ci tego jednego gola, którego nie uznał, gdybyś strzelił tego drugiego karnego, to jak lewy byłoby 5 goli, a tak tylko 3.
Tak, tak. No, znaczy, tak jak mówię, no, oczywiście dla prasy, dla kibiców, dla rodziców, dla rodzin, dla znajomych to jest bardzo fajna sprawa, kiedy zawodnik, któremu kibicują, strzela bramki, ale naprawdę przede wszystkim liczy się Polonia, tym bardziej jeszcze w takim okresie, gdzie ostatnio no po prostu nam nie szło, gdzieś tego farta brakowało. To w tym meczu troszkę rzeczywiście szczęście się do nas uśmiechnęło, byliśmy fajnie dysponowani i bardzo się cieszymy z tych 3 punktów, a wracając do poziomu sędziowania, to no, dostałem dzisiaj czwartą żółtą kartkę po sytuacji, kiedy tak naprawdę przez cały mecz raz sfaulowałem i to jeszcze w takiej bardzo stykowej sytuacji i mam nadzieję, że Polonia, <clears throat> że awansujemy i nie będziemy mieli do czynienia z takim poziomem sędziowania, bo to po prostu
Ale to był sędzia z Łodzi.
z Łodzi, tak? No to nie wiem, mam nadzieję, że to niech sędziuje w Łodzi.
Czy przez to, że nie ma już Zbyszka Obłuskiego z wami, główny, przepraszam, Marcina Truszkowskiego,
Nie. Zbyszek jest! Radzi sobie chłopak.
Może nie ma już w sumie.
<laughs> Chyba że jakieś newsy tu ma stolicy, tutaj chowa w rękawie.
no tak, no tak.
Tak, może coś wiesz,
Czy że nie ma Marcina Truszkowskiego, to ciężar strzelania bramek spadnie znowu na ciebie?
Trudne pytanie.
Nie Nie, myślę, że nie. Myślę, że ten ciężar strzelania bramek jest rozłożony na cały zespół. Nie? Oczywiście gdzieś tam zawodnicy ofensywni są mocniej rozliczani ze strzelanych bramek, asyst i tak dalej, ale pamiętajmy o tym, że zdarzają się takie mecze jak bodajże z Nerem, tak dobrze mówię, gdzie wygraliśmy po dwóch stałych fragmentach gry i strzelili bramki obrońcy.
Tak jest.
Więc naprawdę w przekroju całego sezonu na końcu najważniejsze będzie to, w którym miejscu będziemy w tabeli, a niekoniecznie te nasze osobiste rekordy, prawda? Ja się cieszę, że strzeliłem te bramki, rzeczywiście pewnie mi to, na pewno było mi to potrzebne, tym bardziej, że pewnie dużo osób po tamtym sezonie i po tym, co może po prostu znają mnie, wiedzą, na co mnie stać i tak nie do końca byli zadowoleni z mojej postawy, to mam nadzieję, że gdzieś może teraz się uspokoją i będą trzymali dalej za mnie kciuki.
Ale Krystek, wiesz dobrze, że Fakt obiecał ci już pół strony.
Pół strony, tak?
To ja pociągnę jeszcze ten wątek bramki, którą zdobyłeś na 3-0.
<laughs> Tak.
Ścięcie do środka. I przyznam się, że już byłem pewny, że pójdziesz i będziesz uderzał z dystansu. Czułeś, że...
Tak, rzeczywiście. No, czasem zdarzają się takie mecze. Ostatnio akurat w mojej sytuacji to było dobitnie widać, że gdzieś czegoś tam minimalnie brakowało, bo gdzieś zawsze byłem, a nie do końca te sytuacje kończyły się tak, jakbyśmy chcieli. W dzisiejszym meczu troszkę przy pierwszej sytuacji pomógł mi bramkarz i potem już poszło, dlatego czułem, że to jest dobry moment w tej drugiej połowie, kiedy się tak rozpędziłem i ściąłem na lewą nogę, żeby spróbować strzału. Wyszło czyste, fajne uderzenie i rzeczywiście no, wydaje mi się, że to jedna z ładniejszych bramek, jakie strzeliłem dla Polonii.
Ty jesteś prawonożny, prawda?
Tak, znaczy z lewą nogą, tak, tak, jestem prawonożny, ale nie mam problemu z grą lewą nogą.
Zasadniczo, ale dwa gole dzisiaj strzeliłeś lewą i to z dystansu.
Ciężko na nią pracuję, ciężko zawsze pracowałem, no i teraz przynosi to efekty.
Mhm. Jak rozmawialiśmy po jednym z pierwszych meczów w tym sezonie, chyba wręcz po pierwszym meczu, to mówiłeś, że nie słyszałeś jeszcze o takiej sytuacji, żeby rywalizacja w drużynie komuś zaszkodziła.
Tak, po chuliganie. Dokładnie.
Ja mam wrażenie, że tobie jednak troszkę zaszkodziła, bo ostatnio było cię mniej i było z tą twoją formą, mam wrażenie, trochę słabiej. Teraz się zmniejszył jednak trochę ten skład osobowy, i wrócił stary Krystian z końcówki zeszłego sezonu.
Tak, znaczy ja akurat nie uzależniałbym swojej formy od tego, ilu mamy zawodników w kadrze. Na pewno ostatnio nie grałem tyle, ile bym chciał, prawda, więc to jest tak naprawdę drugi mecz z rzędu, w którym występuję w pierwszym składzie. Dodało mi to trochę pewności siebie i stąd może rzeczywiście taka forma strzelecka moja w tym meczu. Nie, myślę, że zostanę przy tym, że jednak wydaje mi się, że rywalizacja jeszcze nikomu nie zaszkodziła. Oczywiście grałem mniej, inni grali więcej. Tak, no, muszę się, no jakby to sztab trenerski ma prawo decydować o składzie, prawda, więc to jest ich brocha. Ja mam prawo się nie zgadzać, prawda, i muszę ciężko trenować, ciężko pracować, pokazywać swoje umiejętności na treningach, na meczach.
Ale tak jak mówię, możemy wrócić do tego samego, o czym rozmawialiśmy po Pelikanie. Ja myślę, że rywalizacja nikomu na pewno nie będzie przeszkadzała, wręcz przeciwnie. Myślę, że reszta zespołu też będzie strzeliła bramki, a przede wszystkim to zaznaczam po raz kolejny, że najważniejsze jest to, żeby Polonia była jak najwyżej.
W najbliższym meczu będziesz pauzował, teraz masz 2 tygodnie na to, żeby myśleć o chyba najważniejszym meczu rundy. O meczu z ŁKS-em, na który wrócisz.
To znaczy tak, dla nas każdy mecz teraz jest bardzo istotny i dlatego jestem tym bardziej wściekły i mówię o tym poziomie sędziowania, bo po prostu no, nie mogę tego zdzierżyć i też widzicie pewnie, że jestem roztrzęsiony, już w szatni byłem roztrzęsiony, bo po prostu nie znoszę takich sytuacji, bo oczywiście gram ostro, zawodnicy grają ostro, ja nigdy staram się nie płakać, nie dyskutuję z sędziami, ale w tej sytuacji no to po prostu jest niedopuszczalne, żeby po jednym faulu jeszcze tak w takiej stykowej sytuacji, gdzie ja zawodnika nie widzę, dostać kartkę, która jest konsekwencją tego, że w następnym meczu niestety nie będę mógł grać, więc
Mhm.
No może dobrze, bo byś dostał następnym, nie zagrałbyś przeciwko
no,
Wykartkowaliby cię na
Łopience.
znaczy oczywiście to teraz tak, teraz te scenariusze mogą być różne, ale prawda jest taka, że naprawdę troszkę jestem podirytowany tą decyzją sędziego, bo wszyscy jesteśmy ludźmi, prawda, można zwrócić uwagę zawodnikowi, tym bardziej, że zawsze staram się być kulturalny wobec sędziego, nie rzucam niecenzuralnymi słowami, staram się właśnie w taki partnerski sposób do nich podchodzić, a nie znoszę takich sytuacji, kiedy nagle, ja byłem w ogóle bardzo zaskoczony, że on mi wyciąga żółtą kartkę w sytuacji, gdzie naprawdę równie dobrze mógł gwizdnąć faul w drugą stronę, bo tak naprawdę ja byłem pierwszy przy piłce, więc ta sytuacja trochę mnie wyprowadziła z równowagi.
ŁKS, różne rzeczy się dzieją. Mhm.
Szkoda, że będę pauzował, bo chciałbym pomóc zespołowi, bo mecz w Pilicy też jest dla nas bardzo, z Pilicą jest też dla nas bardzo istotny, prawda?
Ale słyszeliście, że Lechia wygrała.
Tak, słyszeliśmy, że Lechia wygrała, ale wydaje mi się, że jesteśmy najlepszym zespołem w tej lidze, pomimo tego, że te wyniki może ostatnio o tym nie świadczą. Wydaje mi się, że i Lechię mieliśmy na widelcu, i Świt mieliśmy na widelcu. Nie lubię tego stwierdzenia, ale mogę powiedzieć, że zabrakło nam może takiego piłkarskiego szczęścia w tych spotkaniach z tymi zespołami. Dla nas nie są za bardzo istotne wyniki innych zespołów, koncentrujemy się na sobie i kiedy się koncentrujemy na sobie i myślimy o najbliższym spotkaniu, no to te spotkania wyglądają tak jak dzisiaj, bo wszyscy się zgodzimy, że pomimo tego, że pewnie kibice w pewnym momencie się irytowali, że za długo utrzymujemy się przy piłce bądź gramy do tyłu, to zdominowaliśmy zespół Oskara i jesteśmy w stanie zdominować każdy zespół. Jest kwestia tego naszego podejścia i to naprawdę w tej lidze najwięcej od nas zależy i w każdym spotkaniu najwięcej zależy od nas, a nie od poziomu zespołu, z którym się mierzymy.
Jak będziesz świętował tego hat-tricka?
Nie będę tego specjalnie świętował, po prostu odpocznę, jestem, i powiem szczerze, jestem zmęczony, troszkę kamień spadł mi z serca, bo bardzo się cieszę, że wygraliśmy to spotkanie, bo pomimo tego, że zespół z Przysuchy gdzieś tam wszyscy myśleli, że to będzie łatwe zwycięstwo, to tak naprawdę gdzieś tam ciężar gatunkowy tego meczu po takiej serii ostatnich wyników był dość duży, więc naprawdę kamień spadł mi z serca, teraz postaram się odpocząć, zregenerować siły, bo trochę mnie pokopali, no i muszę ochłonąć, bo sędzia mnie wyprowadził z równowagi.
Okej.
Dobra, dzięki wielkie, dziękuję
Dzięki wielkie.
Dzięki.
bardzo, dzięki wielkie.
Trzymaj się. Dzięki.
Do zobaczonka, cześć.
Do zobaczenia.
Mamy teatr jednego aktora, ale...
Piona.